Prawie 4 tygodnie jazdy ściśle przepisowej na razie nie przyniosły ofiar.
Teraz ukazuje się w fantastycznie dobrej, odświeżonej wersji, więc proszę
Jak na ironię, przesiadłem się na mocnego turbodiesla. Nie ma co, poużywam jak pies w studni.
Mystical Rabbit Hole.
O świcie, w pół do piątej rano w sobotę, wyruszam na południe. Ponieważ nigdzie się nie śpieszyłem, nie kombinowałem z objazdami, tylko zdałem się na nawigację. Najkrótsza trasa. Poprowadziła mnie drogami, których starałem się unikać przez ostatnie lata. Drogą krajową numer 17 i drogą wojewódzką 801. Pierwsza pełna nieśmiertelnych przedstawicieli handlowych i ukraińskich tirów, a druga nafaszerowana obszarami zabudowanymi jak gustlikowa kasza z kwarkami.
Za 12 kilometrów jedź prosto.
Ale sobota rano może zneutralizować te niedogodności. O takiej porze na rondzie w Kołbieli spotkałem tylko wiatr, więc dość szybko dotarłem do obwodnicy Garwolina, tempomat na 110 i wielki ziew. Moja pierwsza jazda z CB. Zamierzam posłuchać, co się dzieje w eterze, ale mimo wszystko i tak jechać przepisowo. Zjazd w Żyrzynie na Puławy. Od lat tamtędy nie jechałem. I szok pozytywny. Cała droga do Puław z nowiutką nawierzchnią, samochód dosłownie płynie.
Jakby tutaj za Wisłą skręcić w prawo na centrum, czy tam jest jakieś ograniczenie tonażowe? Na rondzie i tam w koło.
Udało już za 19 tysięcy.
Na wyjeździe z Puław w stronę Kazimierza inna niespodzianka. Obszar z uspokojeniem ruchu. Droga wojewódzka zmienia się w rynnę, ograniczoną kostkowymi chodnikiem i wysepkami. Klaustrofobia.
Z odrętwienia budzą podskoki na progach zwalniających. Na szczęście długich, nie zrobionych z rury kanalizacyjnej, ale i tak przy zalecanej 40 zawieszenie mocno protestuje. Dobrze, że o tej porze nie ma traktorów, rowerzystów, autobusów i sumy w kościele. Wyrywam się z uspokajającej rynny i na normalnym, zabudowanym, męczący się za mną Passat daje w palnik, wyprzedzając mnie, o mało nie wpada na pieszą rowerzystkę wyłaniającą się z zakrzaczonego rowu. Potem nadziewa się na stojący za górką autobus, omijany właśnie przez innego niecierpliwca. Kilka sekund wcześniej mógł też spotkać konia z wozem wyjeżdżającego z bocznej. Jazda spokojna, nawet nie nudna. Droga robi się co prawda coraz gorsza, ale 5-metrowy kombiak nie rzuca mnie po kabinie, jak to miał w zwyczaju leciutki Lanos. Drogi przez Parchatkę, Opole Lubelskie jako żywo przypominają te z PRL-u. Łata na łacie, kolejny, w sam raz dla Żuka, Syrenki, Wartburga czy Warszawy. I kolejny folklor. Jazda kozacka miejscowych mająca w ograniczenia gdzieś.
Wypadek lub inne utrudnienie w ruchu.
Warszawiak jadący 50 to nie miejscowy macho. Ten z taką prędkością odprowadza wieczorem pannę do domu po randce.
Uszczelenie w badaniach czarnych skrzynek. Do Moskwy leci osoba, która ma zidentyfikować piąty głos zarejestrowany w pulpicie prezydenckiego Kremla.
Człowieku, to pójdę, tylko wczoraj pannę prowadził do domu na wieczór.
Czyj to może być głos i kto leci do Rosji? Szef MSWiA Jerzy Miller ujawnić nie chce.
Podsumowanie. 218 km, równe 3 godziny jazdy, czyli średnia prawie 73 km na godzinę. Nieźle jak na upierdliwie przepisową jazdę przez liczne obszary zabudowane.
Posiedzenie wszystkich unijnych ministrów finansów, nie tylko